Chciałbym Wam pokazać kolejny przykład laptopa, w którym to wymieniona została pasta termoprzewodząca procesora oraz dedykowanego układu graficznego na termopad Honeywell P T M siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. I żeby nie było, że faworyzuję tylko laptopy od M S I, to chciałbym Wam to pokazać, jak to wygląda w przypadku laptopa od Lenovo. To jest, moi drodzy, seria Legion siedem, a model tego urządzenia to szesnaście A C H G sześć. Całkiem fajna maszyna, na pokładzie której znajdziemy procesor A M D Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset H, mamy szesnaście gigabajtów pamięci operacyjnej RAM D D R cztery, jest dedykowany układ graficzny NVIDIA GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Samo urządzenie całkiem ciekawie się również prezentuje. Zobaczcie, mamy tutaj podświetlenie R G B dookoła obudowy. Co ciekawe, podświetlane są również kratki wentylacyjne wylotu powietrza. Zobaczcie. W przypadku tego laptopa sam układ chłodzenia był nieco bardziej zanieczyszczony, bo dużo kurzu już osadziło się na finach radiatora. Zostało to oczywiście wszystko wyczyszczone. Wymieniona została pasta termoprzewodząca procesora oraz dedykowanego układu graficznego na termopad od Honeywell. Termopady fabryczne, bo tutaj mamy tradycyjne termopady, zostały bez zmian. Jedynie wymieniłem termożel, który w przypadku tego laptopa znajduje się tylko i wyłącznie na cewkach zasilających procesor. Ten termożel fabryczny był już wykruszony, był suchy i wymieniłem go na termożel od Computer Systems K pięć Pro. No i tak jak poprzednio, chciałbym Wam pokazać, jak to wyglądało temperaturowo przed serwisem oraz po serwisie. Mam znowu zrzuty z ekranu. Tutaj mam zrzuty z aplikacji O C C T. Test był wykonywany przez pół godziny. I zobaczcie, tak to wyglądało przed serwisem. Tak prezentują się temperatury na poszczególnych rdzeniach procesora przed wykonaniem usługi. A tak to wygląda po serwisie. Jak widać, różnica jest widoczna. Przejdziemy sobie teraz do karty graficznej. Tutaj z kolei mam zrzuty ekranu z aplikacji Furmark w wersji drugiej. I zobaczcie, tutaj przed serwisem po drugiej minucie poleciały strasznie klatki w dół. Karta zaczęła się krztusić. Temperatura na hotspocie dobiła do dziewięćdziesięciu sześciu stopni. Po serwisie wszystko się to unormowało. Klatki pozostawały bez zmian, praca karty była stabilna, a temperatura na hotspocie to maksymalnie siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. No i na szybko pokażę Wam, jak to wyglądało w przypadku aplikacji Cinebench. Tutaj z kolei był testowany procesor. Po kilku sekundach, zobaczcie, temperatura na rdzeniach dobijała już na niektórych do stu stopni. A tak to wygląda po wykonaniu usługi. Jak widać, jest różnica.